A přítomnost tady Milana Kněžka znamená, že tady se setkáme nejenom dva, dvě národnosti, ale tři. Viď, Milane?
Promiňte, tohle bezdomovce neznám.
W jednym miejscu macie fantastyczne tytuły i możliwość spotkania różnych interesujących, kontrowersyjnych, zabawnych, błyskotliwych ludzi.
Pierwszy raz w życiu dałam autograf dzisiaj. Jest mi bardzo miło, więc Cieszyn się na pewno za, zapisze w mojej pamięci.
Istnieje wiele powodów, aby właśnie w tym czasie odwiedzić niewielkie, sympatyczne miasteczko nad Olzą.
Pięćdziesiąt osób, twórców przyjeżdża i codziennie służy sobą.
A když někdo má rád film a má rád atmosféru svátků, tak určitě by měl navštívit festival v Těšíně.
Jesteśmy na Wzgórzu Zamkowym w Cieszynie. Trwa plenerowe przedstawienie Cyrano de Bergerac cieszyńskiego Divadla z czeskiego Cieszyna. To jedno z dwustu osiemdziesięciu siedmiu przedstawień zaprezentowanych przez dwadzieścia pięć lat historii Międzynarodowego Festiwalu Teatralnego Bez Granic organizowanego w Cieszynie i czeskim Cieszynie.
Wicehrabia, ale bardzo uczynny, ona nie chce brawa. Lecz de Guiche wiele może, aby zdobyć miłość.
Na tym festiwalu nie chcemy zacierać różnic, ale chcemy pokazywać, że ten drugi, ten inny może mieć nam coś ciekawego do powiedzenia, czy nawet to, co on myśli o nas, jest, nas jakoś wzbogaca. Ten festiwal jest jubileuszowy, jest rówieśnikiem naszej wolności. Zaczął się czwartego czerwca. Chyba, tak jak mi mówiono tutaj, bo już w ogniu Organizacji festiwalu nie śledziłem tego, ale chyba to w naszym rejonie największa czy najbardziej spektakularna impreza poświęcona tej rocznicy, rocznicy wolności. Festiwal został stworzony przez działaczy Stowarzyszenia Solidarność Polsko-Czechosłowacka jeszcze wtedy. Był próbą stworzenia święta, podczas którego będziemy się mogli spotykać, lepiej rozumieć i korzystać ze swojej wolności.
Było to bardzo dawno temu, według legendy już tysiąc dwieście i jeszcze dwa lata przed dzisiejszym dniem.
A to byli tři královští bratři, kteří se vydali do světa a v určitém momentu se rozdělili. Každý se vypravil na úplně jinou stranu
I po długiej podróży, kiedy każdy poszedł w inną stronę, spotkali się u źródełka. Przy tym źródełku zasiedli, zaczęli opowiadać, co ich spotkało podczas podróży.
a měli různé vzpomínky, někteří lepší, některý to měl horší, ale právě u té studánky, teď už u studny třech bratrů, měli takovou radost, že se konečně potkali, že jsou spolu, že se rozhodli, že na tomto památném místě založí nové město.
Tak, a dlatego, że się tak bardzo cieszyli ze spotkania, to na pamiątkę założyli miasto, które nazwę Cieszyn uzyskało.